Dzień dobry, dzień dobry. Czas na zasadę 19 z 78 zasad transerfingu. Jak nie wiesz, o co chodzi, to zapraszam Cię do kliknięcia w pierwsze nagranie z playlisty. Link do playlisty całej masz w opisie i link do kursu z ćwiczeniami, do tego, co mówię, też masz w opisie. Więc standardowo najpierw czytam, potem się odnoszę. Zasada 19. Credo sprawcy. Zasada. Ale zawiało. Zawsze pozostawaj sobą. W żadnym wypadku i w żadnych okolicznościach nie zdradzaj siebie. Żyj w zgodzie ze swym credo. Naruszając credo albo co gorsza, nie mając go wcale, burzysz siebie jako osobowość. Przez co wszystko w życiu dzieje się na przekór tobie. Wykrzywiony obraz daje krzywe odbicie w zwierciadle. Należy sprowadzić myśli i postępowanie do wspólnego mianownika. Nie okłamywać samego siebie. Wówczas w dualnym zwierciadle nie pojawią się żadne przykre wypaczenia. Jesteś sprawcą swojej rzeczywistości <clears throat> i nie masz czego się wstydzić, ani obawiać. Pamiętaj, że nie jesteś samotny, Pamiętaj, że nie jesteś samotny. Z tobą jest moc i twój świat troszczy się o ciebie. Jak potrzebujesz, to przesłuchaj sobie jeszcze raz od początku na tą zasadę. A już wyjaśnienie autora i wyjaśnienie, czy dopowiedzenie moje. Wyjaśnienie. Kiedy żyjesz zgodnie ze swym credo, dusza i umysł zlewają się w jedno. Oznacza to, że postępujesz tak, jak uznajesz za stosowne, nie oglądając się na opinię społeczną. W żadnym wypadku nie wolno siebie zdradzać. Jeśli przychodzi ci zrobić coś, czemu dusza aktywnie się sprzeciwia, to wszystko się wali. I odwrotnie. Jeśli żyjesz zgodnie ze swym credo, to nawet jeśli pewne czyny rozmijają się ze zdrowym rozsądkiem, wszystko w efekcie końcowym wychodzi jak należy. Nie musisz analizować, jak konkretnie credo porządkuje rzeczywistość. Po prostu brak wypaczeń w obrazie doprowadza odbicie do normy. Jedność duszy i umysłu kształtuje wyraźny obraz, który natychmiast zmaterializowany zostaje przez zwierciadło świata. Wszystkie twoje prawdziwe pragnienia zostają spełnione. Takie jest prawo. I teraz bardzo ważna kwestia do tego, bo credo to jest coś takiego, co każdy powinien mieć na poziomie swoich wartości, swojego jakby postrzegania tego, co jest dobre, co jest złe, co nam to pasuje, co nam nie pasuje. To bycie sobą to trochę trzeba podzielić na to, bo to życie zgodnie ze swoimi wartościami, czyli tak czytaj, życie zgodnie ze swoim credo, a nie bycie sobą, bo to bycie sobą to dla mnie to jest taki drażniący bardzo mocno temat, który bardzo często jest tak, bądź sobą i w ogóle, ale co to znaczy bądź sobą? To nie chodzi o to, bądź sobą, bądź najlepszą wersją siebie. W manifestowaniu mówimy o tym, że masz żyć już jak gdyby, czyli ty bądź sobą, ale z tej przyszłej wersji siebie, nie? Czyli nie mówimy o tym, bądź sobą na poziomie, nie wiem, jestem w byle jakości i funkcjonuję w byle jakości, to jest okej i tak mam funkcjonować. No nie, to nie jest okej, jak chcesz zmianę w życiu, no, jak manifestujesz i jak chcesz Jak chcesz innego życia niż dzisiaj masz, no to ważne jest, żeby dobrze rozumieć bycie sobą. Ale pracowanie nad tym, żeby być jak gdyby i być w wersji tej, której chcemy już być docelowo, to jest coś zupełnie innego i przy dobrym rozumieniu to trzeba rozróżnić, że credo to jest jak system wartości, czyli dla przykładu, chcąc mieć dany status społeczny, ty wiesz, że dla przykładu ważne jest, żeby budować biznesy z ludźmi, którym ufasz, ludźmi, którzy z tobą rezonują, ludźmi, którzy zarabiają na czynieniu dobra, a nie zła, czyli którzy zarabiają na rzeczach prawdziwych, a nie na oszustwach. Przykład dam ci. Czyli jedną z takich rzeczy, które ja dla przykładu nigdy nie byłabym w stanie, która zupełnie ze mną nie rezonuje i która byłaby dla mnie bardzo trudna, gdybym miała to robić, albo właśnie nigdy nie byłabym w stanie tego robić, to ja mam trochę takich znajomych, którzy zajmują się fotowoltaiką i tam są przepotężne pieniądze. I oczywiście są bardzo różne firmy, żeby nie generalizować z punktu widzenia fotowoltaiki, ale są też takie, które jawnie oszukują ludzi, to znaczy jawnie, niejawnie. Ale jak się tam zagłębi w ten system, to ci przedstawiciele w większości wypadków oni wiedzą, że oni nabijają ludzi w butelkę. Czyli ich zadania są takie, że tam chodzą sobie po domach i sprzedają produkt, którego ludzie nie potrzebują, za niewyobrażalnie większe marże, nie? Czyli sprzedają, czyli mają świadomość tego, że dokładnie ten sam produkt można by było kupić dużo, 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 dużo taniej, ale jednak robią to w takiej, a nie innej formie, bo mają przepotężne prowizje dla siebie. I to jest przykład takiego działania, które mimo tego, że ja jestem nastawiona na obfitość i tak dalej, i tak dalej, to dla mnie jest to coś, co jest niezgodne z moim credo, nie? Czyli mając do wyboru ogrom różnych opcji zarabiania, to ja bym nie mogła być w czymś takim, co jest kosztem drugiego człowieka, nie? Czyli nie mogłabym się zajmować. A są ludzie, którzy zgodnie z ich credo jest i mają wyrąbane na to, że czyli usprawiedliwią się na zasadzie, no ale to przecież to jest dorosły człowiek, sam decyduje, no to chce to bierze, nie chce to nie bierze, ale nie mają wyrzutów sumienia na przykład, że tam robią całą narrację korzyści wynikających z wyboru takiego, a nie innego. I o to chodzi w tym credo. Czyli jeżeli dla przykładu taka osoba by manifestując swoją obfitość i będąc w tych wszystkich zasadach, wewnętrznie, jak nie czuje dysonansu, to wszystko spoko, to jest to zgodne z credo. Ale jeżeli ktoś wewnętrznie czuje dysonans, ale wymyśli sobie, że on chwilę tylko w taki sposób popracuje i dzięki temu ta jego rzeczywistość się tak bardzo zmieni w ogóle, no to to jest przykład działania niezgodnego z credo. Czyli niby pracuje się na obfitość i na pieniądze i tak dalej, ale to będzie sypało wszystko po drodze, bo to jest niezgodne z systemem wartości, niezgodne z credo. Nie, czyli zrozumienie dobre swojego systemu wartości i podążanie za nim, pamiętając o tym, że zawsze mamy niezliczoną ilość różnych możliwości do kroczenia, czyli nasza mapa do naszego celu, nasza droga do naszego życia bardziej, ona może wieść bardzo różnymi drogami i chodzi o to, żeby wybierać te drogi, które są zgodne z naszym credo.
Tak jak, nie wiem, 3 plus 7 to jest 10, 5 plus 5 to jest 10, 4 plus 6 to jest 10, 2 plus 8 to jest 10, 1 plus 9 to jest 10 i 0 plus 10 to jest 10, nie? Czyli tak jak różne połączenie ze sobą różnych liczb daje sumę 10, tak samo w naszym życiu możemy wybierać różne drogi, które doprowadzą nas do tego samego celu, ale jednak te drogi mają znaczenie, nie? No bo tak samo jak przy tej dziesiątce byśmy mogli powiedzieć, no to na przykład 3 plus 3 plus 4 to też jest 10, nie? Albo 2 plus 2 plus 2 plus 4 to też jest 10, nie? Czyli warto zrozumieć, że do naszego życia bardziej prowadzą bardzo różne drogi, ale jak chcemy, żeby to było zgodne, to energetycznie, żeby to wszystko się dobrze układało i żeby te synchronizacje nam się włączały, to jeżeli będziemy działać niezgodnie z naszym systemem wartości, to będziemy się spodziewać kłopotów na prawo i lewo. To zawsze będą się sypały kłopoty, ale też pamiętaj o tym, że ja o tym mówiłam w którymś nagraniu, akurat już teraz nie pamiętam w którym, że w momencie, w którym narzekasz, czyli idziesz teoretycznie swoją drogą i nawet zgodnie z twoim credo, zgodnie z twoim systemem wartości, ale narzekasz, o Jezu, tyle kłopotów po drodze i w ogóle, to pamiętaj o tym, że to nieraz jest jak z remontem, nie? Że jeżeli dla przykładu chcesz wyremontować dom albo mieszkanie i jest strasznie duża różnica pomiędzy tym, jak ono dzisiaj wygląda, jak ty chcesz, żeby wyglądało, to w momencie, w którym mówimy no to nieraz trzeba zburzyć ściany, czyli wyobraź sobie, że wchodzisz do takiego całkiem okej mieszkania albo domu, ale potem się zaczyna tam remont, to jak to wygląda? Absolutna katastrofa, ściany wyprute, na przykład okna wyprute, instalacje wyprute, nie wiem, podłogi i tak dalej, i tak dalej. Jest demolka absolutna i czasem w naszym życiu tak się musi wydarzyć, czyli jak chcemy drastycznej zmiany pomiędzy miejscem, w którym jesteśmy, a miejscem, w którym chcemy być, to jak dzieją się po drodze takie demolki w naszym życiu, to traktuj to jako element w drodze do celu, niezbędny, nie? Czyli jak demolka w remoncie, która po prostu musi się zadziać, żeby to zaprowadziło do tej naszej wersji, no i wtedy nie można przestać z tą demolką, nie? Czyli jak tak zasiądziesz wtedy w tym i tak jakbyś wygonił ekipę remontową i ona by ci zniknęła, bo ci się nie podoba bałagan, to wyrzucisz ekipę remontową, no to tak nieraz w życiu robimy, nie? Czyli przestajemy się skupiać na tym, czego chcemy, przestajemy widzieć już to nasze nowe, piękne wnętrze, tylko patrzymy na tę ścianę prawo i lewo, jak jest i ubolewamy i płaczemy, że jest tak źle teraz, ale nie pamiętamy o tym, że to jest element w drodze do celu. Więc w manifestowaniu właśnie o to chodzi, tak? W świadomym kreowaniu swojego życia. I to życie zgodnie z credo i pamiętanie o tym, że nieraz trzeba dużo zburzyć, żeby zbudować, to jest element niezwykle istotny.
Tyle w zasadzie 19. Zapraszam Cię do opisu, tam masz dodatkowe linki do ćwiczeń. Do każdej zasady mam 3 ćwiczenia, które pomagają przepracować sobie to w umiejętność, bo sama wiedza nie zmieni Ci nic w życiu, tylko wdrożenie tego w rzeczywistości zmieni Ci w życiu. A ja Cię tymczasem pozdrawiam bardzo serdecznie z mojej pięknej Portugalii i zapraszam Cię